Kiedyś podpaski były miało grubość kromki chleba. Teraz grubość chusteczki higienicznej. Kiedyś były proste, a teraz mamy już ze skrzydełkami. I zobaczycie, za jakiś czas wprowadzą śmigiełko na łechtaczkę. I już wtedy nie usłyszycie. Okres mi się zbliża, znów mnie na ryju wysypie, brzuch mnie będzie boleć, będę gruba. Jeszcze stary będzie mnie wkurwiał 3 dni. Nie? Ale jak będzie śmigiełko na łechtaczkę, to będzie okres mi się zbliża. 3 dni orgazmu bez pierdolenia. Nawet stary mnie nie będzie wkurwiać, nie? No. Ale wtedy sobie wyobraźcie, jaka będzie praca. Jak będzie tylko słychać w jakimś tam urzędzie a chłop z boku, koleżanko, dobrze się czujesz? A ona, orgazm mam. A on wtedy, nie powinnaś w takim stanie wychodzić na mównicę, pani poseł. Nie? No i ona na mównicy, wiadomo, i pierdoli bez sensu, wiadomo. Nie? I zobaczycie, wprowadzą śmigiełko na łechtaczkę i pójdą za ciosem. I dla fanek analu zrobią dildo z drugiej strony. I będą sprzedawać to razem ze stoperanem w dwupaku, żeby się nie posrać ze szczęścia. No.